Żaneta Stasińska-Twardowska. Czy można? Czy można zatracić się w wielkiej miłości? Tak mocno, bezinteresownie i szczerze. Moja miłość jest przejrzysta jak kryształ. W taką piękną miłość ja właśnie wierzę. Przyszła do mnie tak nagle i znienacka. Nie pytając mnie o nic, po prostu wtargnęła. Napełniła sobą duszę i ciało po same brzegi, w sercu moim honorowe miejsce zajęła. Tak po prostu wzięła w posiadanie duszę. Teraz po nocach wcale spać nie pozwala. Częstuje łzami okrutną, ogromną tęsknotą. Jeszcze większą tym falę uczuć wyzwala. Gdy usypiam, twój obraz mam przed oczami, śnię prawie każdej nocy o tobie najdroższy. Rano, w dzień, wieczorem, wciąż blisko jesteś. Bez ciebie mój świat jest smutny i uboższy. Nie rozumiem, dlaczego tak mocno kocham. Nigdy żadnego mężczyzny tak nie kochałam. Za ciebie, kochany, oddałabym swoje życie. Że tak bardzo pokocham, nigdy nie myślałam. Ty zasiałeś we mnie tą ogromną miłość. Dzięki tobie odżyło moje serce gasnące. Usidliłeś je w kokonie ogromnych uczuć. Przy tobie czuję się jak piękny motyl na łące. Twoje usta są dla mnie nektarem bogów, który mnie odurza i w nieboskłon unosi. Dotyk twoich dłoni działa niczym narkotyk. Bliskość twoja do bram raju mnie przenosi. Czytał Bogdan Dmowski.